Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Dzień dobry, z tej strony Daria Barszczyk w kolejnym kulinarnym podcaście. Dzisiaj zabiorę się do gotowania sama z różnych niewyjaśnionych przyczyn. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić kapuśniak. Kapuśniak z kapusty kiszonej. No po pierwsze zaczniemy od ziemniaczków. Oczywiście nalewamy wodę do dosyć dużej miseczki. Ziemniaki się najdłużej, że tak powiem, obiera i kroi. No i to jest jedna z czynności, którą powinniśmy wykonywać jako pierwszą. Ja mam takie ziemniaczki paczkowane, bardzo ładne. Zero błota, zero piasku. Ziemniaczki oczywiście obieram. Na kapuśniak tych ziemniaków trzeba jakieś 1,5 kilograma. Ziemniaki będą gotowane oczywiście w zupie, nie osobno, bo tylko wtedy mają taki specyficzny, kremowy smak. Jest to bardzo, bardzo fajne w tej zupce. Zupka jest dosyć niestety <clears throat> tłusta, ze względu na to, że kiełbaskę do niej trzeba dodać, żeby no była taka bardziej mięsna, wiecie, jak to tam na przykład różni mężczyźni czy tam lubią naprawdę takie rzeczy. No, ja tak staram się tego nie jeść za dużo, ale niestety czasem się trzeba poświęcić dla dobra. Zupka to jest koszt około 20 zł. Zależy, jaką kiełbaskę do tej zupki chcecie dodać, jaką preferujecie. Ja mam kiełbaskę podwawelską. Jest to taka kiełbaska typowa do zup. Ziemniaczki, tak dwie marchewki, jedna pietruszka i oczywiście kapusta kiszona. Tutaj zanim zacznę kroić ziemniaczki, to ziemniaczki później, to obiorę sobie pietruszkę i marchewkę. Marchewkę i pietruszkę.
Będziemy trzeć na tarce i zrobimy z niej zasmażkę. Nada to zupie charakterystyczny taki posmak. Coś naprawdę fantastycznego. Można oczywiście pokroić w plasterki czy w kosteczkę i gotować. Będzie to może zdrowsze, ale walory smakowe będą troszkę inne. Oczywiście jeszcze sprawdzamy w dotyku, czy nie ma jakichś bardziej chropowatych paseczków. To są pozostałości skórki, żeby sprawić, żeby ta skórka była wyraźniejsza, można ją zamoczyć warzywo w wodzie. Od razu będzie to wyraźniejsze i łatwiejsze do rozpoznania. Oczywiście jeśli kupujemy jakieś warzywa, czy owoce, czy cokolwiek, to nie sugerujmy się tym, jeśli idziemy sami do sklepu, tym, co ekspedientka mówi, czy ktokolwiek, kto nam pomaga robić zakupy, kogo nie znamy, sami bierzmy warzywa do rąk i patrzmy, jeśli są sprężyste, jeśli są, no czuć, że są świeże i w zapachu, i w dotyku. No bo na przykład marchewki i pietruszki, jeśli nie są twarde, no to niestety nie na wiele się zdadzą. Czy na przykład papryki. Jeśli przy papryce na przykład skórka jest bardzo taka pomarszczona, jest to warzywo zupełnie niezdatne do użytku. No, należy zwracać na takie rzeczy uwagę. Teraz przejdziemy do tarcia naszych podłużnych przyjaciół. Jakkolwiek to brzmi. Jeszcze tu zbieram pozostałości, bo ja tak z takim zaaferowaniem je obieram, że zawsze coś tam zostanie, ale oczywiście trzeba to posprzątać. Na takich cieniutkich oczkach trzemy. Uważamy, żeby nie zetrzeć sobie palców, bo to drastycznie zmienia smak. Krwawego kapuśniaku raczej nie robimy. Dobrze jest, żeby trzeć te warzywa w wysokim naczyniu, żeby nam się nic nie wymknęło. Należy co jakiś czas oczywiście przecierać tarkę w wewnętrznej stronie. Te warzywa się lubią tam osadzać. Więcej zasmażki, tym lepszy efekt, dlatego radzę nie patrzeć na wielkość warzyw, żeby były jak najmniejsze i dodawać dwie marchewki, jedną pietruszkę tylko. Najwięcej ich dodać. Zaraz będzie można rozpalać ogień i ją podsmażać na niewielkiej ilości oleju. Ja oczywiście, jak już w poprzednim podcaście opowiadałam, z wielkim zaangażowaniem użyję oleju kokosowego, ponieważ jest on według mnie najlepszym do czynności gotowania, jak i do innych celów. Teraz wlewam olej, dlatego już włączyłam gaz, że po prostu oleju wleję 3 łyżki i będzie to absolutnie idealna ilość. Przeniesiemy zasmażkę do garnka. Zmniejszymy odrobinkę gaz. Oczywiście co jakiś czas mieszamy drewnianą łyżką, żeby się nam zasmażka nie przypaliła. Tego nie chcemy w żadnym razie. Jeszcze należy sprawdzić dłonią, czy w misce, w której tarliśmy nasze warzywa, nic nie zostało. U mnie troszeczkę zostało. Przerzucam to do garnka. Z miską się, a łyżkami się nie żegnam. Tarcie obeszło się bez krwi, więc mamy bezkrwawego kapuśniaczka. W czasie, kiedy smaży się już nasza zasmażeczka, jeszcze zmniejszę gaz. Ja zabieram się za krojenie naszej kiełbaski w jak najcieńsze plasterki. Jeszcze zanim cokolwiek zagotuję wodę w czajniku. Jak już się ta zasmażka troszkę podsmaży, to najpierw dodam wodę, później kiełbaskę. Ja kroję obydwie laski, gdyż dużo mięsa. Im więcej mięska, tym bardziej treściwy obiad. Ja kroję tak na pół centymetra grubości te plasterki. Myślę, że jest to odpowiednie. Podleję odrobinkę wodą. Niech to się jeszcze trochę smaży. Lepiej Żeby się nie spaliło, należy o to dbać, ani żeby nie przywarło do dna. Ale z olejem kokosowym to jest akurat niemożliwe. Już zaraz dodamy wodę. To się po prostu musi ładnie podsmażyć. Zapach jest super. Woda się prawie ugotowała. Zalewamy już podsmażony. Podsmażony. Dobra. W najmniejszym gazie, jak to tylko możliwe, gotujemy. Ja zaraz, jak tylko pokroję, dorzucę kiełbaskę, a później na tym wywarze ugotuję ziemniaczki. Ważne jest, żeby ziemniaki ugotowały się zanim dorzucimy kapustę kiszoną, ponieważ niestety kapusta kiszona powoduje zatrzymanie się procesu gotowania ziemniaków, no i zbyt twarde i surowe ziemniaczki niestety popsują nieodwracalnie nasz zamierzony efekt. Kiełbaski nie trzeba obierać z flaczka, jeśli to jest naturalny flaczek. On się rozgotuje i nada też swojego aromatu. Zaraz dorzucę jeszcze jedną kosteczkę bulionową, ale jeśli nie będzie, to jeśli ktoś nie ma, to nie jest to tak absolutnie aż konieczne, ale dodaje smaku. Przerzucamy kiełbaskę do naszego wywaru. Sprawdzamy. Ja to zrobiłam łyżeczką praktycznie w środku garnka. Można jeszcze dolać wody, bo to trzeba absolutnie, bo ona się dobrze wygotuje. Oczywiście nie za dużo, żeby się wszystkie składniki zmieściły.
Okej. Po dźwięku garnka, im wyższy dźwięk, tym więcej wody w garnku, dlatego tak po tym już mniej więcej poznaję. Kroję moje ziemniaczki, twarde i duże. Przekrawam je tak na 3 plastry i te plastry, trzymając w dwóch palcach, kroję w paski i te paski w kosteczki. Przerzucam do innej miseczki, z której to powędrują ziemniaki do zupy. Kosteczki wychodzą mi tak centymetrowe, takie kwadraciki. Te większe, jeśli wydają mi się za duże, to po prostu je przekrawam na pół i już wszystko jest w porządku. Z takiego wielkiego ziemniaka to mi wyszły 4 takie plastry centymetrowe. Biorę swoją rękawicę kucharską, przytrzymuję mój garnek i sprawdzam, nic nie przywarło. Wszystko się pięknie razem wygotowuje, więc przechodzę dalej do krojenia. Jest to ostatnia czynność, taka bardzo zajmująca. Później to już tylko należy cierpliwie czekać, aż zupka się ugotuje. Wszystko pięknie zmięknie. Znowu mi się <laughs> rymuje. Jeszcze zanim ziemniaczki wysypię wegety. Wegety będzie tak półtorej łyżeczki, myślę. Ta kiełbasa jeszcze jest na tyle, łyżki takiej stołowej oczywiście. Ta kiełbasa jest na tyle słona, że ona nada taki fajny aromat. Nie będzie trzeba więcej. A w razie czego, jakby komuś było za mało, to można sobie Maggi troszeczkę dodać. Jeszcze dodawać ziele angielskie i listek laurowy. Myślałam, że to nie ma znaczenia w gotowaniu zawsze, ale jednak się przeliczyłam i ma znaczenie. Ziemniaczek już ostatni, ogromny, pokrojony. Przerzucamy go do zupki.
Dodam listek laurowy. Kilka sztuk, według oczywiście uznania. Można jakiś ziółek. Ja tutaj mam akurat zioła prowansalskie. Jest to bardzo, bardzo dobra sprawa. Bazylia. Też się troszkę przyda jej. Jest to nieświeża. Bardzo żałuję. O, tu mamy ziele angielskie. Charakterystyczny dźwięk. No tak, z 3-4 te ziele. Troszkę curry. Myślę, że tak pół. No takie duże dwie szczypty, no to tak jakby ktoś chciał łyżeczką, to pół łyżeczki tak mniej więcej to jest. Curry zostawia niestety żółte ślady na rękach, ale zaraz mi zejdą. No to tam. Jeśli chodzi o chili, dodam bardzo małą szczyptę, bo ostatni gulasz był naprawdę dla wytrwałych przez chili. Oregano też dodamy troszeczkę. Przyprawy też grają dużą, dużą rolę, jeśli chodzi o mięso. A nie tylko o mięso. W każdym daniu przyprawy dobrze dobrane są cenne jednak. Nie należy się ich aż tak bardzo wystrzegać. Pieprz. Pieprzu też tak szczyptka. Jeśli ziemniaki zmiękną, można dodać oczywiście kapustkę. Trzeba dodać kapustkę. No i gotować aż zmięknie, no czyli do 10-15 maksymalnie minut, myślę. I z gotującą się zupką myślę, że Was pożegnam. Myślę, że przekazałam Wam już, jak ugotować to danie. Pamiętajcie, żeby wyczuwać wszystkimi swoimi dostępnymi zmysłami konsystencję, łyżeczką mieszać często, sprawdzać, czy nic nie przywiera. Myślę, że to bardzo ułatwia pracę. No, smak, zapach, wiadomo. Jest to też dla nas jakiś wyznacznik tego, czy coś jest zrobione, czy nie. I to Wam podpowie, czy Wasza zupka jest gotowa. Myślę, że ja jeszcze pół godziny spędzę przy garnku i zapraszam do testowania moich pomysłów kulinarnych i moich przetestowanych już dań w Waszych kuchniach, myślę, w Waszych domach. Mam nadzieję, że <laughs> wywoła to mnóstwo uśmiechu na Waszych i Waszych bliskich twarzach, bo Po to też to jedzenie, myślę, jest. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie kolejnego podcasta kulinarnego. Mam nadzieję do usłyszenia.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.